Podziękować panu dyrektorowi naszej szkoły, Leszkowi Sutkowskiemu.
Zapraszamy pana Leszka Sutkowskiego.
Pani Agata i Leszek Krzywoń.
Zapraszamy panią Agatę i Leszka Krzywoniów. Czy są państwo? Już idzie pan. Brawa oczywiście dla państwa.
Pani Katarzyna Ziomek.
Zapraszamy panią Katarzynę Ziomek. Czy jest wśród nas pani Katarzyna Ziomek? Tutaj zarząd stowarzyszenia w każdym roku stara się dziękować innym osobom, którzy są z nimi, którzy wspierają. Pani Katarzyna Ziomek, zapraszamy. Proszę. Wyszła, no to może przyjdzie za mną. Zapraszamy, tym bardziej gorętsze brawa dla pani.
Dziękujemy. Pan Stanisław Podraza, bo nam tak zawsze pięknie nagrywa wszystko, że dziękujemy bardzo.
Zapraszamy Państwa, pani Renata i Sylwester Pawłowicz. Dziękujemy w imieniu stowarzyszenia za wszelką pomoc.
I jeszcze mamy podziękowanie dla pani Doroty i Jerzego Pawłowicz.
Pani Doroty nie ma, ale tutaj pani Renata przekaże. Następne podziękowania.
Dla pani Agnieszki i pana Adama Skołyszewskich z Brzeska też.
Pani Agnieszka i Adam Skołyszewski. I dziękujemy, że Państwo zawsze pamiętacie o stowarzyszeniu, że zawsze przyjeżdżacie na bale i wspomagacie.
Dla pani Grażyny i Krzysztofa Krzywoń.
Zapraszamy panią Grażynę i Krzysztofa Krzywoniów. Czy są Państwo? Czy jest pani Grażyna albo pan Krzysztof? Jest. Gratulacje dla pana i podziękowanie w imieniu stowarzyszenia.
Dla pana Stanisława Pikus.
Zapraszamy pana Stanisława Pikusa. Jest dzisiaj nieobecny, ale brawa dla niego również.
Podziękowania dla pani Anety Papuga.
Zapraszamy do odbioru podziękowania panią Anetę Papuga. Brawa dla pani Anetki.
Podziękowania dla pani Eweliny Pawlik.
Pani Ewelina Pawlik. Zapraszamy i podziękowania w imieniu stowarzyszenia.
Następne podziękowania dla pani Krystyny Osowskiej.
Zapraszamy panią Krystynę Osowską. Podziękowania w imieniu Stowarzyszenia Nasze Dzieci. Dziękujemy pani bardzo serdecznie za wszelką pomoc.
I mamy podziękowania dla Filipa Patalas, bo on co roku nam pomaga we wszystkim przygotować.
Dziękujemy. Podziękowania dla pana Filipa Patalasa.
Podziękowania dla pani dyrektor, pani Ani Mikrut.
Zapraszamy panią Annę Mikrut, która jest dyrektorem GOPS-u w Ryglicach i wspomaga Stowarzyszenie Rodziców i Opiekunów Dzieci Niepełnosprawnych z siedzibą w Zalasowej. Dziękujemy.
Mamy podziękowanie dla pani Danuty Olszówka. Nie ma pani Danuty, to jest mąż.
Tak, pani Danuta została za karę w domu, to Władysław odbierze. Dziękujemy pani Danucie. Proszę podziękować.
Podziękowania dla pana Zdzisława Wójtowicz.
Panie Zdzisławie, zapraszamy pana w imieniu Stowarzyszenia dla pana podziękowania. Brawa.
Następne podziękowania to jest firma Kubuś, pan Zdzisław Janusz.
Firma przewozowa z Szynwałdu, pana Zdzisława Janusia, który wspomaga tutaj i współpracuje ze stowarzyszeniem. Nie ma pana Zdzisława.
Już idzie. Pan Zdzisław Wójtowicz idzie. Podziękowania dla pana Zdzisława. Brawa już były, ale jeszcze raz nie zaszkodzą.
Podziękowanie.
Dziękuję pani prezes za zaufanie i rodzicom, i dzieciom, które wożę. Polecam się. Dziękuję.
Podziękowanie dla Telewizji Tarnowskiej.
Tak, dziękujemy Telewizji Tarnowskiej, uroczym paniom, które były z nami na 11 listopada na naszej takiej środowiskowej, parafialnej uroczystości. I zawsze są z nami. Pozdrawiamy pana Zbigniewa Filara, właściciela tejże telewizji.
Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie, za wspieranie naszego stowarzyszenia. Dziękuję w imieniu całego naszego stowarzyszenia, zarządu. I teraz zapraszam wszystkich Państwa na poczęstne i później miłą zabawę. Dziękuję bardzo i zapraszam.
I jeszcze tutaj, pani Renato, dla pani.
Pani prezes, droga Reniu, na twoje ręce, dla wszystkich rodziców podziękowania. Jesteśmy tu z naszymi przyjaciółmi. Dziękujemy za zaproszenie i serdecznie dziękuję.
Tak, nic się nie dzieje bez przyczyny. Zawsze się dzieje coś dla czegoś i po coś. I dziękujemy pani Renacie i całemu zarządowi stowarzyszenia za przygotowanie balu i za całoroczne prace na rzecz dzieci z niepełnosprawnościami i tych też pełnosprawnych. Dziękujemy. Zapraszamy wszystkich Państwa na górę. Prosimy pana burmistrza, radnych i wszystkich Państwa, którzy jesteście, żeby nikt teraz nie poszedł do domu.
Kochałam cię chłopcze, kochałam cię chłopcze, ale poprzestanę. Bo się dowiedziała, że cię nie dostanę. Serce moje, serce bije bez ustanku. Która panna stanie, która panna stanie przy moim kochanku. Serce moje, serce bije bez ustanku. Która panna stanie, która panna stanie przy moim kochanku.
Przecież ciebie nie prosiłam,
Zielone